Na naszym cmentarzu komunalnym w Opolu powstała pierwsza w regionie kwatera do ekologicznych pochówków w biodegradowalnych urnach, nazwana Ogrodem Pamięci. Pierwsze pochówki odbyły się szesnastego stycznia. Prochy zmarłych składane są w biodegradowalnych urnach do ziemi, ale już bez tradycyjnych nagrobków, płyt, wieńców czy zniczy. Oczywiście symboliczny znicz czy kwiaty można złożyć pod głazami z tabliczkami upamiętniającymi zmarłych. Ten ogród pamięci to taka nowoczesna i minimalistyczna przestrzeń promująca podejście zgodne z naturą i ekologią.
Jeśli chodzi o same miejsce, jak Państwo przewidują, ile będzie można tutaj pochówków wykonać, jakie jest zainteresowanie tego typu formą pochówku?
Zainteresowanie było widoczne bardzo duże przy pracach, które żeśmy tutaj prowadzili. Ludzie stawali, zadawali pytania, jak to będzie wyglądać, jaką to będzie miało formułę. Myślę, że no jest na, na kilka lat przeznaczona ta przestrzeń. Teren przeznaczony na te pochówki jest terenem zamkniętym, otoczonym niewysokim płotem i y, obsadzony roślinami, które stworzą taki naturalny żywopłot w przyszłości.
Na sam ten teren nie można wchodzić, jeśli chodzi o, o osoby, które chciałyby odwiedzić swoich bliskich.
Nie, na sam teren jest to zabronione. Wchodzi tam tylko osoba z zakładu pogrzebowego, która składa urnę do ziemi oraz no, oczywiście w wypadku pochówków z księdzem, ksiądz może tam wejść. Natomiast ludzie, którzy przychodzą na pogrzeb, czy też później odwiedzić to miejsce, nie mogą wejść na sam teren po prostu miejsca pochówku.
A jeśli chodzi o samą ceremonię pogrzebową?
Ceremonie pogrzebowe są zgodne z tradycją. To zależy, czy jest to pogrzeb świecki i wtedy jest mistrz ceremonii, czy jest to pogrzeb katolicki i z księdzem. Także tutaj nie ma żadnego znaczenia, jaką rodzina wybierze formę pożegnania.